Potężne miliony dla Czerwionki Leszczyn. Te olbrzymie pieniądze zostaną przeznaczone na instalację OZE, czyli odnawialnych źródeł energii.
Dzisiaj walka o czyste powietrze, walka z niską emisją to naprawdę nie tylko mowa na ten temat. Tą alternatywą do tradycyjnego, przepraszam, węgla są właśnie takie rozwiązania. One są nowatorskie, one są być może trudne do przetworzenia w świadomości, natomiast w nie warto uwierzyć, bo one nowatorskie są może w obszarze naszego kraju, ale naprawdę na świecie już te tematy przećwiczono.
Do projektu zgłosiło się niemal 700 osób. Ostatecznie środki na instalację OZE otrzyma niemal 550 mieszkańców Czerwionki Leszczyn.
W tej chwili jest stworzony zespół, grupa osób, które będą się zajmowały typowo tylko i wyłącznie obróbką dokumentów związanych z grantem, który otrzymaliśmy, żeby te pieniądze zostały wykorzystane właściwie i w dobry sposób.
Środki mają zostać rozdysponowane w ciągu najbliższych 2 lat. Przyznane granty obejmują instalację paneli fotowoltaicznych, solarów oraz pomp ciepła. 22 miliony to potężna broń w walce z zanieczyszczonym powietrzem i niską emisją.
Tego jestem niezmiernie zadowolony, że walczymy z tą niską emisją. Muszę Państwu powiedzieć, że to oczywiście nie jest nasze ostatnie słowo Zarządu Województwa Śląskiego, pana marszałka Jakuba Chełstowskiego, więc planujemy w tej nowej perspektywie w szczególności skupić się na właśnie tego typu działaniach, bo widzimy, jakie potrzeby są w mieszkańcach województwa śląskiego.
Potrzeby mieszkańców Czerwionki Leszczyn i sąsiednich gmin w walce z emisją są ogromne, bo smog nie ma granic administracyjnych. Już po raz 10. na terenie województwa śląskiego została zorganizowana Industriada. Czerwionka Leszczyny z tej okazji zaprosiła mieszkańców na wesele. I to wcale nie do restauracji, ale na familoki.
Wesele to jest integrująca społeczność lokalną impreza. Każdy kiedyś był na weselu, każdy ma swoje własne doświadczenia związane z weselem i tymi doświadczeniami dzieliliśmy się podczas przygotowań, ale również dziś podczas samej industriady. Wesele to także uroczystość z piękną i bardzo bogatą obrzędowością. I tę obrzędowość i te śląskie piękne dziedzictwo dziś prezentujemy w różnorodny sposób.
W programie imprezy znalazły się m.in. warsztaty dla dzieci, zwiedzanie z przewodnikiem, odkrywanie Izby Tradycji Kopalni Dębieńsko, Wystawa zdjęć i pamiątek ślubnych, animacje dla dzieci czy zabawa z zespołem weselnym. Oczywiście nie mogło również zabraknąć młodej pary.
Jesteśmy mile zaskoczeni, że mieszkańcy gminy i miasta, jak i myślę turyści zaszczycili nas swoją obecnością i się razem z nami bawią.
Mieszkańcy i goście świetnie się bawili, bo przecież najlepsza integracja odbywa się poprzez zabawę.
To jest niezmiernie istotne, integrujemy się wokół tradycji, integrujemy się wokół tego, co na tej ziemi funkcjonowało przez lata. I to jest niezmiernie, niezmiernie ważne, żebyśmy pamiętali o swoich korzeniach.
Kolejna integracja wokół tradycji już za rok. Wtedy 11. edycja największego festiwalu dziedzictwa przemysłowego w naszej części Europy. Znany publiczności z telewizyjnego ekranu Jakub Kucner wraz ze swoją partnerką Karoliną Zagozdon gościli m.in. w zespole szkół w Czerwionce-Leszczynach. Przyjechali w bardzo konkretnym celu.
Też takim największym naszym celem tego jakby jeżdżenia jest też pokazanie młodym ludziom przede wszystkim i pokazanie im tego, żeby nauczyli się doceniać to, co mają i zasiania w nich takiej chęci pomocy, czyli tego, że każdy może zrobić chociaż coś dobrego, żeby nie patrzeć tylko na siebie, tylko że kurczę, no mogę zrobić coś też dla innych, prawda? I tu o to chodzi, żeby gdzieś zasiać w nich taką chęć pomocy i pokazać, że mają naprawdę dużo mimo wszystko i żeby doceniali to, co mają.
Jakub i Karolina założyli fundację Power Changers. Podczas spotkania z młodzieżą dzielili się swoimi spostrzeżeniami z codziennego życia gambijskich dzieci i zachęcali do pomagania innym.
Ideą fundacji jest to, żeby pomagać, gdziekolwiek się nie jest, jakby w swoim nawet otoczeniu. My akurat wybraliśmy Gambię i chcemy pokazywać na tym przykładzie ludziom, że można pomóc i naprawdę nie trzeba wiele.
Pomysł założenia fundacji rodził się stopniowo.
3 lata temu ja po raz pierwszy pojechałem z kolegą, który miał inną fundację. Jakby ja gdzieś zawsze marzyłem o tym, żeby pojechać jeszcze na studiach na taką misję humanitarną, no i gdzieś tam się nadarzyła się taka okazja. Pojechałem po raz pierwszy, no i ten pierwszy wyjazd faktycznie bardzo dużo zmienił, dużo też przewartościował gdzieś tam w mojej głowie. No i potem zaproponowałem Karolinie za drugim razem, pojechaliśmy razem za drugim razem. Na koniec drugiego pobytu gdzieś taka myśl powstała, żeby utworzyć własną fundację, która będzie pomagała.
I tak powstała Fundacja Power Changers, którą młodzi ludzie podczas spotkania mogli poznać bliżej. To spotkanie przyniosło im jednak więcej korzyści, niż się spodziewali.
Zaskoczyło mnie przede wszystkim to, że jesteśmy w XXI wieku i żyjemy w zasadzie w dwóch różnych światach, więc uważam, że bardzo dobrze jest sobie pomagać i jakby stworzyć ten świat tam u nich trochę lepszym, niż jest teraz.
Myślę, że porównanie Afryki a Polski, jakie myślę, na przykład tutaj mamy warunki życia. Wszyscy myślą, że na przykład gorzej niż Ameryka, ale na przykład porównanie Polski a naprawdę tej Gambii to jest naprawdę duża różnica, więc myślę, że ludzie mogą się wiele nauczyć.
Dla mnie to jest niesamowite, że my jako ludzie możemy pomóc komuś innemu.
Mnie bardzo zaskoczyło to, że tak jak tutaj było powiedziane, w Gambii dla dzieci i również jak dla dorosłych rzeczy, które dla nas są takie codzienne, oczywiste, dla nich oni tylko o tym marzą i nie zawsze mogą to osiągnąć.
Po zakończonej prezentacji o dzieciach uczących się w szkole w wiosce Busumbala był czas na pytania oraz przekazanie darów i datków, które już jesienią trafią do Afryki. Mimo bardzo gorącej aury pogodowej kilkadziesiąt wychowanków z 6 placówek integracyjnych z naszego regionu rywalizowało podczas 9. Olimpiady Sportowej.
Staramy się organizować tego typu przedsięwzięcie. Wynika ono ze specyfiki naszej placówki, ponieważ uczęszczają tu też dzieci z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego. Jest to placówka integracyjna i chcemy też wyjść naprzeciw oczekiwaniom innych placówek specjalnych, integracyjnych, dlatego też propagujemy zdrowy tryb życia poprzez to przedsięwzięcie, sport i zapraszamy zaprzyjaźnione nam placówki.
W tym roku w sportowej rywalizacji wzięło udział 6 placówek, które wytypowały sześcioosobowe drużyny w dwóch kategoriach wiekowych.
Te zmagania polegają na konkurencjach sportowych. Dzieci pozytywnie rywalizują ze sobą i mogą przede wszystkim odnieść sukces. To jest najważniejsze, najważniejsze dla dzieci.
Uczestniczące w olimpiadzie dzieciaki dostrzegały w niej same plusy.
Można rywalizować i też to jest takie bardzo motywujące, bardzo fajne.
No bo można się nauczyć.
Czego?
Na przykład grania w piłkę albo w koszykówkę.
Nauczyć można się nie tylko sportowej rywalizacji, ale również współpracy w zespole tak ważnej w sporcie drużynowym. Strażacy ochotnicy wspólnie ze swoimi rodzinami oraz przedstawicielami władz samorządowych gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny świętowali jubileusze powołania swoich jednostek.
Zaczęliśmy kiedyś w zeszłym roku wstępnie rozmawiać na temat tego, że akurat składa się fajnie, że 5 ochotniczych straży pożarnych obchodzi w tym samym czasie jubileusz. Jedna to OSP Czerwionka 115 lat, później mamy OSP Dębieńsko-Wielkie, OSP Przegędza, OSP Leszczyny, OSP Bełk, które mają 110 lat. No i jak mówię, postanowiliśmy, że może dobrze by było połączyć wspólne siły i według moich informacji chyba jesteśmy pierwsi w Polsce, którzy zjednoczyliśmy się i no chcemy teraz wspólnie świętować.
Jubileusz był również doskonałą okazją do podziękowań strażakom za ich ofiarną i bardzo często narażającą ich życie służbę. Podkreślić należy ich dużą rolę w kształtowaniu bezpieczeństwa w życiu społecznym.
Powiem, nieodzowna, jeśli chodzi o ich codzienną dyspozycyjność, poczucie bezpieczeństwa mieszkańców gminy za ich życie, zdrowie, to dzięki Ochotniczej Straży Pożarnej między innymi, a może przede wszystkim. Oni są zawsze i wszędzie gotowi na największe poświęcenia, gotowi poświęcić zdrowie, życie. Dla nich nie ma barier, także nie ma granic administracyjnych, także działają poza terenem naszej gminy.
Bardzo cieszy fakt, iż wielu młodych ludzi wstępuje w szeregi Ochotniczych Straży Pożarnych. Dzieciaki z młodzieżówki OSP Leszczyny mają już na swoim koncie sukcesy w zawodach strażackich.
Trzecie miejsce zdobyliśmy na tych zawodach, mamy puchar.
A co to były za zawody?
Młodzieżowych drużyn strażackich. O pożarniczych, no. Tam były na przykład, mieliśmy sztafetę i bojówkę, czyli musieliśmy pokonać tor przeszkód z na przykład wężami i musieliśmy zrobić węzły, musieliśmy położyć sprzęt strażacki do danego obrazka.
Dzięki tak dobrze wyszkolonej młodzieży można być spokojnym o przyszłość strażackich jednostek.